Witam kochani, z tej strony Wróżka Apolonia. Drogie osoby spod znaku wagi, dziękuję, że jesteście, oczywiście dziękuję za lajki, za miłe komentarze, za to, że oglądacie, naprawdę jest to miłe i cieszę się ogromnie, że tutaj wchodzimy w takie fajne interakcje. Zapraszam Was oczywiście w takim razie na horoskop. No i zobaczmy, jaki to będzie dla Was czas. Na pracę już wykładam kartę, to jest szóstka mieczy. Na emocje wisielec, no i słońce, jeśli chodzi o kwestie zdrowotne. Tylko jedna karta jest kartą, powiedzmy, burzącą troszeczkę układ, ale zaczynamy od tej lepszej. Szóstka mieczy na pracę, tak, szóstka mieczy to jest ta karta, która wskazuje na możliwość podjęcia pracy za granicą, wyjazdów, nawet bardzo dalekich wyjazdów. Jest to karta też jakiejś wiadomości, oddalenia się od złych aspektów i pójście w stronę dobrych czasów. Jest to karta zmiany, tak, też, na przykład dla osób, które tutaj szukają pracy, mogą znaleźć ją na przykład w jakiejś firmie zagranicznej lub otrzymać stanowisko, które może się wiązać na przykład z taką troszkę samotniczą pracą, tak, odizolowaną. Natomiast generalnie karta czasem wskazuje na odejście, tak, czyli jeżeli mamy pracę, to może być zmiana priorytetów i możemy odejść z danego miejsca, natomiast niekoniecznie we wszystkich przypadkach to oznacza, bo czasami jest to po prostu odejście w stronę dobrych czasów, czyli po konfliktach, po zmaganiach po prostu przechodzimy na tą lepszą stronę, spokojniejszą i coś się tutaj zmienia po prostu na korzyść. Natomiast jeśli chodzi o uczucie, no właśnie, tutaj jest ta karta, troszeczkę bym powiedziała, no taka spowalniająca, tak, w miłości wisielec oznacza stagnację, zawieszenie, przewrócenie świata do góry nogami. No i jeżeli szukamy kogoś, to po prostu pewne rzeczy nie będą się udawały lub relacje będą wchodzić w stagnację, oczekiwanie i trzeba spojrzeć na pewne kwestie zupełnie od innej strony, a na pewno na siłę nie działać, bo to nie zda egzaminu. W stałych relacjach również coś się zmieni na tyle, że nie będziecie pewni, o co chodzi, dlaczego tak się dzieje. I też karta B wymaga od nas wręcz spojrzenia na pewne kwestie, tak by nie wchodzić w większe konflikty, tylko jednak obserwować i właśnie niczym być wisielec, zrozumieć to, co się dzieje i patrzeć na to od strony takiej odwrotnej, niż my byśmy standardowo postępowali. Natomiast jeśli chodzi o aspekt zdrowotny, tu mamy już bardziej dobrą kartę, tak, bo mamy kartę Słońca i Słońce wskazuje przede wszystkim właśnie na sukces, powodzenie, zadowolenie, czyli tutaj Słońce daje nam też witalność, dobre wiadomości, macierzyństwo, siłę, wyzdrowienie. No, Oczywiście w negatywnych aspektach czy ostrzegawczych niesie za sobą informację dotyczącą alergii, alergii na słońce oczywiście, no bo to w końcu słońce, ale w ogóle alergii też, no i problemów z oczami, może pojawić się tutaj ten aspekt osłabienia pola widzenia na przykład, tak? Gdzie te oczy po prostu są newralgiczne i trzeba o nie bardziej zadbać. Natomiast karta piękna, dająca naprawdę potężny ładunek pozytywny. Tego bym się trzymała, życzę wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzę dalej do osób spod znaku Skorpiona. Witam serdecznie, z tej strony Wróżka Apolonia. No i zobaczmy, kochani, kochane, jak to będzie się przedstawiało na czas tutaj najbliższy. Czyli tak, na pracę giermek denarów, na emocje wieża oraz karta, jeśli chodzi o zdrowie, to magik. Na pracę mamy giermka denarowego i giermek denarowy jest taką kartą nauki, pobierania nauki, kursów, doszkalania, szlifowania tych umiejętności. I myślę, że tutaj jak najbardziej możecie osiągnąć naprawdę dobre wyniki, ale jesteście na etapie kadeta, no ucznia po prostu, będziecie się jak uczeń czegoś uczyć. I to przyniesie efekty. Młode osoby Wam mogą pomóc. Jeśli macie pracę, również mogą się pojawić jakieś wiadomości, obowiązki, które będą wymagały od Was po prostu jakiejś nauki, pogłębiania wiedzy. Natomiast jest to też karta ogólnie pomocy młodych osób tak samo i dająca pewne perspektywy, gdzie stopniowo wspinamy się po szczeblach po prostu kariery. Natomiast jeśli chodzi o emocje, i mamy tutaj kartę wieży i karta wieży no, jest kartą burzącą pewne koncepcje, tak? No jest to karta, która po prostu jednak przeszkadza. Chcemy poznać kogoś albo nie będziemy w stanie w tym tygodniu, bo coś innego się stanie, po prostu zburzy nasz plan, albo relacje szybko będą się kończyć, albo będziemy wchodzić w takie gwałtowne konflikty, przerywające znajomości. No, coś tutaj będzie przeszkadzało. Tak więc w tym tygodniu planować no, może się nie udawać, tak? Dlatego, że po prostu cele nie zostaną zrealizowane. Dla osób, które mają tutaj kogoś, również czeka Was rozłam. Może być to rozłam czasowy, może być to rozłam już na zawsze. Wszystko zależy jakby od tego, co się będzie działo, jakiej Wy jesteście konkretnie sytuacji. Natomiast tutaj uważamy na kłótnie i gwałtowne zmiany układów, impulsy, które będą powodować to, że z idylii może nagle zrobić się ogromna burza.
Natomiast jeśli chodzi o zdrowie, magik wskazuje wizyty lekarskie i tutaj kombinowanie w ramach sfery zdrowotnej, czyli szukania informacji, dowiadywania się, łączenia różnych opinii. Magik to cwaniakowanie, uciekanie też od pewnych oczywiście konsekwencji, ale przede wszystkim kombinowanie właśnie na własną korzyść i szukania właśnie tych informacji, które mogą pomóc nam w najlepszym, znaczy w uzyskaniu najlepszych efektów tutaj dotyczących zdrowia. Zwróćmy uwagę na gardło, krtań, przełyk oraz okolice głowy, bowiem te punkty mogą być newralgiczne. W niektórych aspektach dłonie również mogą nam doskwierać, możemy odczuwać jakieś tendencje bolesne w tych rejonach, tak? Jest to karta dobrych wiadomości, żonglowania nimi i też witalności mimo wszystko, ale też dbania o siebie w ramach informacji, które otrzymaliśmy, no i jednak działania, bo nie jest to karta zastoju mimo wszystko. Tak więc tego bym się trzymała. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie i przechodzę dalej do osób spod znaku tutaj Strzelca. Witam kochani. Z tej strony Wróżka Apolonia. I zobaczmy, drogie Strzelce, jak to będzie wyglądało, czego możecie się spodziewać. I tak, na pracę macie trójkę denarów, na emocje dziesiątkę mieczy i król denarowy w aspekcie tutaj zdrowotnym. Jeśli chodzi o pierwszą kartę na pracę, świetna karta, tak, trójeczka denarów oznacza powodzenie, awans, wzniesienie się na wyższy poziom, otrzymanie upragnionej posady, no i pomoc innych osób. Tak więc tutaj ja bym działała, bo otrzymanie właśnie posady takiej konkretnej, intratnej będzie w zasięgu ręki, no i właśnie możemy liczyć na też dobre chęci innych. Jeżeli mamy pracę, tutaj też będziemy chwaleni, będą inni nam pomagali i będziemy czuć się na fali, można powiedzieć, będziemy realizować swoje zamierzenia, ukończymy ważne projekty, ale też możemy rozpoczynać nowe, które będą nieść za sobą konkretne owoce i pieniądze. Natomiast jeśli chodzi o uczucie, no tutaj dziesiątka mieczy i dziesiątka mieczy jest kartą nagłych zerwań, tak? Czyli na przykład może być tak, że albo nie będziemy szukać tej miłości, nagle coś się stanie, tak? Albo po prostu relacje będą się urywać i zanikać, tak? Również jest to karta takiej pewnego rodzaju depresyjności, która też może nie pozwalać nam skupić się na relacjach i odcinać nas jednocześnie od pełnego zaangażowania. Natomiast to może być czas po prostu kryzysowy i niekoniecznie łączący nas z drugim człowiekiem na tyle, by się po prostu teraz po prostu udało. Dla osób, które mają relacje, również może Was czekać stagnacja, kryzysy, ostre słowa, nieprzyjemne wiadomości. No i tutaj też musimy uważać, by za mocno czegoś nie powiedzieć, bo może dojść do rozstania oczywiście. Sami czy same też możemy dążyć do przecięcia. No i tutaj jakby coś trzeba będzie budować od początku, tak? Ale karta może zwiastować nieprzyjemne doświadczenia. Natomiast jeśli chodzi o aspekt związany tutaj z zdrowiem, król denarowy. Król denarowy wskazuje na pewno na inwestycje. Spotkanie się z lekarzem, który na przykład nie jest tani, na przykład po prostu bierze konkretne pieniądze i pomaga tutaj w ramach tutaj kwestii związanej ze zdrowiem, tak? Inwestycje szeroko pojęte, ale takie inwestycje, które przynoszą tutaj naprawdę też dobre efekty, czyli pójście do specjalisty, za którego trzeba zapłacić, czy pójście na operację, ale ona przyniesie jednak długofalowe efekty i będziemy zadowoleni, zadowolone. Dobre wiadomości, konkretne, stabilna sytuacja. Tutaj też zwróćmy uwagę na układ gastryczny, przemianę materii, jakość przyjmowanych pokarmów i jakość swojego życia, bowiem to może mieć znaczenie na przyszłość. Ta karta jest bardzo fajna. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie.